Co my tu mamy? CM3. Brzoskwinkę. To się przydaje do otwierania. A. Cicho. Też to jest używane jako sonda do szukania miarki. O, jest. Dobra. Także to jest wielofunkcyjne urządzenie. I moja ulubiona kreatyna. Patrzcie. Teraz są dłuższe miarki niż poprzednio, bo te krótsze zawsze się gubiły w prochu. Także już nie będzie poszukiwań na siłowni zaginionej miarki, wysypywanie wszędzie wszystkiego na podłogę. Dobra, próbujemy, czy coś tam nie zostało zmienione. Mega. Jeszcze od papaja podłapałem fajny patent na redukcję, jak chce się słodkiego. Wsypuję dwie miarki, trzy miarki na butelkę tej kreatyny i wtedy fajny smak słodki, a nie ma kalorii. Także możecie sobie to wypróbować, jak będziecie się rzeźbić.